Cześć! Jak już było zapowiedziane w poprzednim filmie, mam wam pokazać ubrania z Dnia Niepodległości dla faceta. No dobra, no to zaczynamy. Ja mam sporo wykupionych chyba ich, bo rok temu brałem. A zaraz zobaczymy. O, marynarki, marynarki, coś tu jest ciekawego. O, czy jak widzicie to? Tu, tu. Trzy. Trzy maryniurki, ale zobaczymy, może coś jeszcze jest. Nie, dobra. Tu coś. Też nic. Koszulki, dobra. To teraz tak, poczekajcie, może zdejmę tą arafatkę, to będzie lepiej widać. No, co jest? Dobra. Koszulki więc. I tak. Taka. Jak widzicie, ja już je wszystkie mam, no bo jak mówiłem, rok temu kupowałem. Więc nic nowego nie dodali. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dobra, lecimy dalej. Widzicie, tam były niebieskie, teraz macie czerwone. To samo, tylko że czerwone. A to przy okazji kupię. No nie, czerwonych jest więcej nawet. Dnia Niepodległości. Też fajne. Teraz białe. To tyle chyba. Oj, tu jeszcze coś, nie, to już są walentynki. I tutaj jeszcze. 102 aż mam. Ja pierdzielę. Tu coś dali, czy nie? Nie.
Tu też nic. Może koszula? Też nic. Ech, tutaj w swetrach też nic. O, kamizelki. Tu pamiętam, że to była taka fajna tutaj. O, jest. Aż trzy. No, można nawet dać mu. A, weźmy taką koszulę do kamizelki. O. Tu mamy takie dwie. A to z czego? Nie. Może jeszcze coś? Ale chyba nie. Tu też nic. O, jeszcze tutaj. Tylko, a nie, to są stare. Chociaż... Teraz to trzeba ubrać, żeby to założyć. Tutaj mam marynarkę. A gdzie te nowe maryniurki były? Tutaj. O. I tu macie z Dnia Niepodległości też dwie.
There's like lots of stuff everywhere.
Tutaj. O, trzeba kupować.
Enjoy. Let me know if you need a hand, okay?
No i tyle chyba. No dobra, to teraz czas na spodnie. <clears throat> O, proszę bardzo, trzy drelichy. Coś jeszcze? Nie. No i zostają nam tylko buty, tylko nie wiem, czy w ogóle dla chłopa są jakieś. No ale chyba nie ma.
A kowbojki da się ubrać? Nie. No zaraz, czy one są może z tego? Nie, walentynki. Dobra. No to jeszcze czapki i okulary. Czun, czun, czun. Tadam. No to czym się różni? Aha, u góry. Kolorem. Jeszcze taki bajerancki, tak ja sobie palnę coś takiego. Mhm. I okularki. Też chyba tylko te dwie pary. Mhm. No dodatki. No też. Tylko teraz. <laughs> Mój. Jest. Mucha w niebieskie gwiazdki, w białe. I tak. No dajmy tą. No i to chyba to wszystko, tak? Z ubrań. No dobra. No to pokazałem wam wszystko, co chciałem. Tak. I teraz bym chciał jeszcze was zaprosić do oglądania kolejnego odcinka z Dying Lighta. No i to tyle. Więc tak, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, komentujcie i lajkujcie. I dzięki za oglądanie. Cześć.